Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który rezyduje na merkurowym przekaźniku Larunda. I zmierzamy zobaczyć, cóż on ma tym razem dla nas. Jest tu trochę pusto, bo już są późne godziny, ale Baro dalej stoi. Nowy robot Dumestos, on bardzo fajnie wygląda. Jest troszkę mniejszy od podstawowych wersji, ale naprawdę warto sobie kupić taką ozdobę na nasz statek, czy też do dojo. Mody zagłady. Oczywiście wersje prime'owe, kolekcjonersko jak najbardziej, po jednej sztuce. Maczeta, skórka. Jeżeli ktoś chce, żeby tak <laughs> wyglądała jego maczeta, to jak najbardziej. Kolekcjonersko warto kupić. Skórka do Tigrisa, Supra, Vandal i Vulcar Wraith. Vulcar Wraith. Syandana emblemat, coś dla naszego Warframe'a, czyli napierśnik, na ramienniki, na golenniki. Shade Prisma, jeżeli macie, kupujcie. Trzydniowy wzmacniacz kredytów, skórka do Limbo, zestaw maskowania do naszego Kawata, znowu skórka do Sejmitara, jak i paleta kolorów, coś dla naszego operatora i misja na Inarosa. Czego nie macie, obowiązkowo kupić sobie, żeby później tego nie przeoczyć albo też nie czekać długo, aż się to powtórzy. Jeżeli chcecie zarobić, to na pewno Vulcar Wraith i Supra Vandal. Mody zagłady, one nie sprzedają się za dobrze, ale Vulcar do 100 platyny troszeczkę ponad może czasami wchodził, Supra Vandal 50 do 100 również możecie zarobić. Wzmacniacz kredytów też jak najbardziej, jeżeli ktoś ich potrzebuje. Przypominam, że w lipcu będzie Tenokonowy Baro, a on będzie posiadał wszystko. Kto jest obeznany w temacie Tenokonu i Baro, na pewno będzie wiedział i już przygotowuje się na ten wspaniały weekend, czy też tydzień, zobaczymy jak długo będzie, który jest tylko raz w roku. Także życzę Wam udanych zakupów.
Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć bądź też pooglądać więcej? Dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch TV. Zawsze od godziny 18 gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału. Znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe. Razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.